Wydawnictwo literackie przedstawia Erik Wiar Wojna biedaków. Z języka francuskiego przełożyła Katarzyna Marczewska, czyta Waldemar Barwiński. Dzieje Tomasza Mincera. Jego ojca powieszono. Spadł w pustkę, niczym wór z ziarnem. Trzeba go było nieść nocą na ramieniu, a on milczał, miał usta wypełnione ziemią. Potem wszystko zaczęło płonąć: dęby, łąki, rzeki, przytulia na zboczach pagórków, nieurodzajna ziemia, kościół wszystko. Miał jedenaście lat. Jako piętnastolatek założył tajne sprzysiężenie przeciw arcybiskupowi Magdeburga i kościołowi rzymskiemu. Czytał listy Klemensa Marota, męczeństwo Polikarpa, fragmenty papiasza. Wespół z kilkoma towarzyszami śpiewał pieśni o cudach bożych. Przeprawiał się w szlafroku przez jordan. Kreślili kredą na posadzce kosmiczne koło znak wspólnoty i układali się w nim kolejno z rozkrzyżowanymi ramionami, aby niebiosa zstąpiły na ziemię. On zaś przypominał sobie zwłoki ojca. Jego język, olbrzymi, jak niepowszednie słowo, którego źródło wyschło. Przepełniała mnie radość. Ale nie sposób zjednoczyć się z Bogiem inaczej jak poprzez straszliwe cierpienia i rozpacz. Takie miał przekonanie. Powiadają, że niejaki Bartol Muncer miał w Stolbergu winnice. Był też podobno Muncher Berlt, a także Munchers Merw, ale nic o nich nie wiadomo. I był Thomas Mincer, który zginął podczas bójki w szynku. Nikt nie wie, czy dostał połubie pięścią, czy dębowym polanem. Nie wiadomo też, czy był jakoś spokrewniony z drugim Tomaszem Mincerem, tym, którego ojciec około 1500 roku został stracony z niewiadomego powodu na rozkaz hrabiego Stolbergu. Jedni powiadają, że powieszony, inni, że spalony. Pięćdziesiąt lat wcześniej popłynęły strumienie gorącej masy, spływały z Moguncji na całą Europę. Płynęły między pagórkami wszystkich miast, między literami każdej nazwy, spływały rynnami, płynęły meandrami każdej myśli i każda litera, każda cząstka koncepcji, każdy znak przestankowy zastygały w kawałeczkach metalu. Umieszczono je w drewnianej szufladzie. Ludzkie dłonie wybierały jeden po drugim i układały słowa, wersy, stronice. Posmarowano je tuszem, i potężna siła powoli odciskała litery na papierze. Powtarzano to dziesiątki razy, po czym poskładano arkusze na cztery, na osiem, na 16. Ułożono jedne przy drugich, sklejono, poszywano, oprawiono w skórę. Powstała księga, Biblia.